Witam na filmiku instrukcji po rozpakowaniu i pierwszym uruchomieniu półki. Także na końcu będzie instrukcja po wymianie baterii. Po rozpakowaniu spotkają nas drobne rzeczy luzem, takie jak drzewo dla kartki o zgubionym wile, zegarek, komplet pnączy, komplet uchwytów do powieszania na ścianie oraz specjalne narzędzia dla wysuwania szkła. Pod półką znajduje się szkło oraz różne wersje plakatów różnych wymiarów oraz odcieni. Zaczynamy od montażu pnączy. Jest lewa i prawa, nie da się ich pomylić. Wpinamy ich na piny i dla większej pewności można jeszcze przykleić. Następnie wyciągamy pudełko z bateriami dla girlandy i wyciągamy stąd zabezpieczenie. Jest to taka karteczka. I wsuwamy z powrotem. Rozprowadzamy kabel po przeznaczonym miejscu. Wkładamy baterię do pudełka podświetlenia centralnej półki. Trzeba nacisnąć i pociągnąć. Potrzebujemy 3 baterie typu AA. Dalej można sobie już rozkładać swoje figurki. U mnie niestety ta kolekcja jest niewielka. Po układaniu kolekcji zamykamy ją szkłem. Powinno ono wejść w przeznaczone miejsce. Także można stosować taki klucz za potrzebę, jeżeli by ciasno wchodziło. Przechodzimy do włączania świateł. Girlanda włącza się prosto. Żeby włączyć lampy stojące, trzeba przesunąć suwak w dół. Jest to czasem trudne, dlatego zalecam po prostu wyciągnąć. Jak to wyciągnąć, będzie w instrukcji po wymianie baterii. No i włączamy podświetlenie centralnej półki. Naciskając na przycisk w girlandzie, można zmienić je różne tryby pracy. Przechodzimy do wymiany baterii. Przy tej czynności światła powinny być wyłączone. Wyciągamy pudełko z bateriami za pomocą czegoś ostrego lub paznokcia. Możemy sobie lekko przyciągnąć kabel, on jest tam z zapasem. No i robimy to jak na filmiku. Po wymianie baterii robimy wszystko w odwrotnej kolejności i poprawiamy sobie kabelek w wyznaczone miejsce. Wymiana baterii w światłach stojących. Trzeba ich tak pocisnąć lekko w dół i przewinąć, tak jak to pokazano na filmiku. Jest to nieco trudne pierwsze razy, ale później to będzie łatwiej. Widać, jak to jest włączane i tak ich dajemy z powrotem.
Najpierw dół, a później góra. Starałem się pokazać to maksymalnie szczególnie, żeby nie było z tym problemów. I o tak zalecam włączać, wyłączać, dlatego żeby nie uszkodzić głównej ekspozycji. Wymiana baterii w światłach stojących jest nieco trudniejsza i jest zalecana dla osób dorosłych. Potrzebujemy czegoś ostrego, żeby podzielić na dwie części tą lampkę. Te dwie części połączone ze sobą pinami. Oraz tutaj uważamy, żeby nie zgubić suwak. Odkładamy go sobie na bok. I teraz możemy wyjąć baterię. Po wymianie baterii składamy to w odwrotnej kolejności. No i wyłącznik centralnej półki. Dziękuję za zapoznanie z daną instrukcją. Niech służy i upiększa Wasz dom.